Witam Was w czwartym, ostatnim już raczej, mam nadzieję, odcinku do Christmas in Seville. Skończyliśmy tutaj w katedrze. Słuchajcie, wiem, gdzie jest trzeci sekret i nawet tam byłam, ale larwa ma focha i po prostu nie chce mi się chwycić daszku. Więc dla mnie jest ten sekret nie do zdobycia, więc nawet wam nie pokazuję. Czy to są te partytury? Nie. To jest po prostu Bible. Bla, bla. Czy ona znowu stąd coś weźmie, bo się otworzy? Wiem, że muszę iść tam na górę, bo już to obczaliśmy. Tutaj się pewnie coś otworzy. Nie wiem, ile potrwa ten odcinek, ale mówiłam, że ja tu będę cisnąć już do końca. O, dźwignia. Mam nadzieję, że to nie jest czasówka. Gdzie to się... Aha, tam. No, łap się. I tu na okno. <gasps>
Brawo, larwa. Kuźwa. Dobra. Czy ja zapisałam na tym samym slocie? Boże, mam wrażenie, że tak. Dobra, to loadnę sobie tutaj i po prostu zrobimy to szybciej. Teraz już przynajmniej wiem co i jak i wiem, że to jest czasówka. Bo tam trochę za dużo czasu zajęło. A można to było wszystko zrobić o wiele szybciej. I jeśli teraz mi nie zajęło za wiele czasu, Boże.
Serio? I to jest właśnie, wiecie co, zauważyłam, że problem w tym customie, bo tyle razy, co ja sobie robiłam backtracking. Nie, to chciałam, właśnie widzicie, bo tu byłam na daszku. Ona mi się w ogóle nie chciała za cholerę zatrzymać po tej trolce na tym balkoniku. Nie, tu nóżkami możesz przecież. Bo ja chciałam ten sekret, nie? Bo wiecie, fajne mają tutaj te sekrety. I ja próbowałam to.
Zdobyć, ale po prostu się nie da. Jezus. Oh. Ile razy jeszcze usłyszę ten ton? Dobra. Po prostu w momencie, jak się coś powtarza, jak się coś loaduje, to jest problem z łapaniem się krawędzi. Jeżeli się coś robi pierwszy raz, nie ma problemu. Tu. Także, no, kocham tych twórców, aczkolwiek nikt i nic nie jest doskonałe. Nie da się. I jak widać, coś tam zawiodło. Ale to może być urok, wiecie, nowych customów. <laughs> Dlatego ja lubię stare. Ja już nie wiem, z którego ten jest. No dobra, on jest tam jakiś starszy. To nie jest nówka. Świetnie, znowu lina. Uwielbiam. Tylko gdzie ja? Aha, po prostu na drugą stronę. Czasami po prostu coś się wykrzaczy. Nie znam przyczyn. Co, jak, dlaczego. Zapisz. No ale tak się bujasz, nie? Dobra. Przynajmniej poszło szybciej. Nie mam pojęcia, co teraz tą dźwignią. Aha, otwiera się to na dole. Tylko jak ja mam tu, zejdziesz tu jakoś grzecznie? A, no to. I to powinno być naprzeciwko, nie? <laughs> Tam? Tu. Dobra. I wkurzyłam się, bo tam była menora, wiecie? Jako sekret.
Dobra, nic tu nie ma. No ciężko było wyhaczyć ten sekret jeden. Bardzo ciężko. I byłam po prostu ciekawa, czy jak w ogóle gdzieś byłam blisko niego, no i sobie zajrzałam, nie? No i co? A czy to będzie powrót? Dobra, wiem już, że tu jest, tylko ja jeszcze tak na szybko. Dobra. Upewniłam się, powiedzmy. I gdzie jest ostatni sekret? Nie mam pojęcia. Bo to mam nadzieję, chyba był trzeci sekret właśnie, więc jeszcze gdzieś jeden w teorii przede mną. No ale szkoda. No bierz to. Aha. Dobra, widzę tą dźwignię. Tutaj już chyba nic. Ale ona tam nie doskoczy przecież. A może doskoczy? Gdyby była prosto. No weź. No. Oh, what the hell. Zara mnie szczyści. No chyba, że się nie da, ja coś cuduję, no ale ona... No właśnie. Ona ma po prostu problem z łapaniem się krawędzi w tym customie. No. Voilà. Mówiłam, że będą schodki, bo tam po prostu się zmieniło to i jeszcze się rozejrzę, czy warto schodzić. No warto. Co tu jest? Która to jest? One wszystkie są identyczne, więc to jest od tej strony, co ja wchodziłam. Tak, tu jest to ułamane. Czyli wracamy się znowu przez te drzwi i Dobra. Patrzę, co tu mamy. Fajny ten wizygocki ptaszek i w ogóle. Ej, ej, ej. Aha. <laughs> Myślałam, że spadnę, nie? Dobra, czas na flary, bo się ciemno robi. Znowu jakieś katakumby. Boże. Czy to jest przycisk? Tak. Wypukłe to było, więc aha, jest po obu stronach. Nie mam pojęcia co. Aha, to się otworzyło. Jeszcze tam nie idę. Boże, ja próbowałam tak bardzo skakać. Aha. Tu będzie jakieś pływane. No dobra, no to chodźcie tam. Co to? A, tam dźwignia. Myślałam, że tu trzeba coś włożyć, ten krzyż, czy co? A tam się da wejść za to? Nie. Znowu jakaś kapliczka. Chrzcielnica. Tak, wiem. Trzeba poznać wroga. Więc douczyłam się. <laughs> O, cześć, baby. O, o. O, o. Struktury się tu... A tu się nie idzie? Gdzie to się otworzyło? Mój Boże, czy to gdzieś tu? Co to jest? A to można suwać? No, posuń. Aha, chciałam powiedzieć, że to się da suwać, a ona po prostu się schyliła po... Nie to. Wyjdź tu. No i mam 3 sekrety. Wizgocki szelis, kielich, chalice. Ja wiem, angielski z kolei mieszam z francuskim. Bo ja chciałam popchnąć to. Wypchnąć, nie?
I wlazłam i wzięłam sekret. Ej. Dobra. Mam nadzieję, że nie macie za ciemno. Mhm. O. Co to jest? Holy Powder. Czy Holy Powder już był w Drakuli? Dobra. Tylko gdzie go wsypać? Gdzie się go używało w Drakuli? Jezu, nie pamiętam. Ale no właśnie, co tu było takiego? Jeśli to tu. Przy tych drzwiach. Tu aniołkowi? No. Chrzcielnicy? Może tak, okej. Zapisz. Suwamy? Nie suwamy. Tak będę macać. Tam jest jakieś zejście i tam jest jakieś zejście. To gdzie ja mam iść? Czy to jest to samo? Chodźcie sprawdzić. Nie no, wygląda na to samo. Tak. Okej, kolejny przycisk. Aha, ja myślałam, że tam się otworzy to w podłodze. Boże, gdzie to było teraz? Ja w ogóle tutaj nie byłam. To jest jakieś inne, nowe miejsce? Holy bleble bierzesz, czy nie? Jest stąd jakieś inne wyjście? Boże, jak ja mam teraz backtracking zrobić tak ogólnie, to ja już nie wiem. Tędy? Tam?
Dobra.
Oh, that's beautiful.
What is? Czymś się to różni niż inne? A to ja wiem. To w tych perskich się strzelało w to, tak? Chyba. Mhm. A może nie? Wiecie, w B2B jak grałam z Torgusem. Aha. Jednak. Tu są jeszcze jakieś drzwi. Ale nie wiadomo, czy on tylko blokuje. A. Czyli jednak. Aha, to jest woda. Ja myślałam, że tam trzeba wskoczyć. Dobra, flarwa. To ona otwiera sama, czy... <gasps> Otwiera! A nie ma tu dźwigni? A jest! <laughs> Właśnie do dźwigni, tak. A ja chciałam jeszcze, wiecie, płynąć i się rozglądać, czy jest dźwignia na ścianach.
I need to place an artifact here.
A. Okej. Mam nadzieję, Lara, że wiesz, jaki artefakt, bo ja nie. A, z tamtej strony się otworzyło. Jest tu jakieś Jest. Powietrze. Chyba, że ten Aha. Tak stąd wrzuciła, dobra. Czyli nie musiałam tam pływać, to miło. <laughs> Okej. Ale jak ona stąd wyjdzie? Trzeba się wrócić. O, o. Zbaczyła mi się. Tędy powinna normalnie wypłynąć już, nie? Bez fochów. Bo one się otworzyły naprzeciwko, tak, tam. Czyli jednak się otworzyły. Dobra, a tu co?
Znowu Madonna z wielkim cycem. A wiecie co? Ja z tego wszystkiego zapomniałam, że przyszliśmy po partyturę. Dobrze, super. Teraz się trzeba taki kawał wrócić, o matko. Mhm. Tu, tędy, ja nie wiem. <laughs> Ja nie wiem, czy ja dobrą drogą idę, nie? Nie. Nie. Dobra. Nie wiem, jak się wrócić. Spoko. Tam. Mhm. Tak? Mam nadzieję. Tak, dobra, wychodzimy do katedry. Nie, tędy nie wrócisz. Bo, dobra, tędy przejdę. Czekajcie, to jest ten dziedziniec, on się chyba łączy, tak? To jest dobra. Czy będzie koniec customu? No krótszy będzie ten odcinek. Teraz to takie wejście okratkowane, które było skrótem właśnie tam do tych... Oczywiście jak szukam nie tego, co trzeba, to znajduję. Tu? Tu chyba, lewo. Tak. I tam. Gdzie ono się jeszcze patrzy tam? No ja już wszystko wzięłam, nie? Ja nie wiem, po co był ten hook. Music score use. No ale w sumie mogło tylko walnąć o podłogę.
There, that should do it. Now we have music. Let's take it from the top. A one, a two, a three.
No właśnie, bo to jest koniec customu. Już chyba raczej nic nie będę robić, no bo dałam nuty.
To była menora. Tak? To jest to miejsce? Wkurzyłam się. Właśnie na jakimś takim dziedzińcu podobnym. <laughs> Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnych praw autorskich z tej muzyki. Jest dość cicho, więc... Jak wam się podobał custom? Bardzo przyjemnie się w niego grało. Miał niestety ten jeden minus. Aczkolwiek ja zawsze doceniam tych twórców za przepiękne widoki, <laughs> przepiękne pomysły, że się dzielą swoim geniuszem. No co chodziło, śnieg się rozpuszczał, no i pada przecież, ja nie wiem. No. Pięknie. A ja powiedziałam wschodnie południe, albo wschodnie od Wrocławia, bo prawie w linii prostej, ale bardziej na wschód, a to jest lodowisko. Są Włochy, a jeszcze bardziej na wschód, ale na południe jest Grecja. Bo jestem na, wiecie, tej zachodniej części Polski. <laughs> Tak, Larwa, ty wszystko po prostu umiesz grać, strzelać. Wszystko wiesz o wszystkich językach świata. O, Mikołaj. Ale jak trzeba wskoczyć, kurwa, na, przepraszam, na jedną głupią półkę, na daszek, to już nie umiesz. No i mam 3 sekrety. Nie mogę z tej menory. Nie wiem, czy ja bym ją nawet od początku wzięła, jak ona nie chciała na ten daszek. Nie? To właśnie tu jak teraz patrzymy, to przy literce D w Secret Funds widać ten fotel, który był na dachu, nie? Poniżej D jest tam, gdzie był ten płomień się palił, nie? Co tam wchodziłam. No i na prawo, patrząc teraz na to, był daszek, tam gdzie te krzyże widzicie za Mikołajem. I tam trzeba było wskoczyć na ten daszek, przełapkować się na dziedziniec i tam była menora, której za cholerę nie mogę zdobyć, bo Bo ona się po prostu nie chce chwycić daszku. Wierzcie mi, próbowałam do tego stopnia, że boli mnie palec. Więc za to odejmuję, niech będzie tylko pół punkta. Nie umiem z tymi twórcami inaczej. Custom był przepiękny. Fajnie, naprawdę fajnie, przyjemnie się w niego grało. Jasne, że trochę się można pogubić, bo miasto jest otwarte, jeszcze otwiera się skróty, więc a mi bardzo niewiele trzeba, żeby się zgubić. Także tak, tyle w temacie. Powiedzcie, jak wam się podobał. Ja wiem, że już jest ogrywany ten, ale ja chciałam po prostu sobie w to zagrać i pewnie będą jeszcze jakieś kolejne customy świąteczne i nie tylko, ale świąteczne z moim udziałem, tylko mnie samej i już te, co już nagrałam później w towarzystwie. Także zapraszam już z góry i zapraszam na każdy kolejny custom, który nagrywam. I do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!
Don't you think you've seen enough?